Jest to jedna z najwybitniejszych postaci kobiecych polskiego średniowiecza.
Pierwsza kobieta, która użyła tytułu Królowa całej Polski.
Jej życie wiąże się z przełomem trzynastego i czternastego wieku.
Żona Władysława Łokietka i matka Kazimierza Wielkiego.
Energiczna, przedsiębiorcza kobieta zdolna wesprzeć polityczne ambicje swojego męża, a jednocześnie ta, która przyjęła surowe, twarde, ascetyczne wychowanie, uzdalniające ją do służby publicznej.
Królowa Jadwiga Bolesławówna, niezłomna żona niezłomnego króla Władysława Łokietka. Królowa Jadwiga Bolesławówna, żona króla Władysława Niezłomnego, matka Kazimierza Wielkiego, ostatniego króla z dynastii Piastów, dowodziła obroną Wawelu w czasie buntu niemieckich mieszczan.
Była córką Bolesława Pobożnego. Około tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego trzeciego roku wyszła za mąż za księcia Władysława Łokietka, który, jak wiemy, dążył do zjednoczenia państwa polskiego w okresie rozbicia dzielnicowego.
Była osobą ambitną, energiczną, która w sposób wybitny wspierała realizację ambicji czy też celów, jakie stawiał sobie przed, jakie stawiał przed sobą małżonek.
Zaczynała od panowania w Wielkopolsce. Była księżną kaliską, dzieliła właściwie losy swojego męża.
Przeżywała z nim różne bardzo i trudne momenty, i bolesne momenty, tak jak na przykład w roku tysiąc trzechsetnym, kiedy książę Władysław Łokietek musiał uciekać z kraju na skutek interwencji czeskiej w sprawy polskie, ale Jadwiga wtedy, co ciekawe, Polski nie opuściła. Pozostawała przez cały, cały ten okres właśnie w kraju, w ukryciu, w przebraniu zwykłej mieszczki.
Ta historia poniekąd powtórzyła się, kiedy w rządzonym już przez Łokietka Krakowie wybuchł bunt wójta Alberta. Król pośpiesznie udał się po pomoc za granicę, a królowa pozostała, dbając o to, aby nie doszło do ostatecznego zerwania trwałości tej władzy monarszej, którą sprawował małżonek.
Ona dowodziła obroną Wawelu i sprawowała się nadzwyczaj dzielnie.
W tysiąc trzysta dwudziestym roku razem z nim zostaje koronowana. Otrzymuje właśnie zaszczytny tytuł królowej całej Polski. W ten sposób jest pierwszą polską królową od bardzo długiego już czasu.
Jej silna osobowość jeszcze bardziej wzmocniła się w momencie koronacji. Ona bardzo świadomie zadbała o to, aby zauważone było przy sprawowaniu władzy w jednoczącej się, jednoczącym się Królestwie Polskim, aby zauważono nie tylko monarchę, ale i monarchinię. Potrafiła też umiejętnie włączać się w działania króla, potrafiła nawet sięgnąć po pieczęcie królewskie, podróżować z nimi, a więc możemy się domyślać, że również korzystać z mocy, jakie w sobie posiadały, mocy wydawania przywilejów, kwitowania istotnych dokumentów.
Ona przeżyła swojego męża, bo Władysław Łokietek zmarł w tysiąc trzysta trzydziestym trzecim, natomiast ona jeszcze kilka lat żyła, działała bardzo aktywnie, stawała, starała się wpływać tak bardzo koncyliacyjnie na to, co działo się w Polsce, łagodząc rozmaite konflikty, opowiadając się, prawda, po, po, po stronie tej słusznej, tej, tej najlepszej dla, dla państwa polskiego.
Dawała niejednokrotnie swój wyraz opieki nad różnymi zakonami, klasztorami w różnych częściach kraju.
Była blisko związana z siostrami klaryskami ze Starego Sącza.
Dopiero w ostatnich chwilach życia przywdziewa habit mniszy i również mniszki klaryski w Starym Sączu udzielają jej miejsca spoczynku. Jej doczesne szczątki są właśnie w klasztorze w Starym Sączu, w klasztorze klarysek.